Od kilku miesięcy władze Legionowa zachęcają właścicieli psów do ich chipowania. Zachętę wymyślono najlepszą z możliwych. Postanowiono im ten zabieg sfinansować. Miejscy włodarze nie zrobili tego jednak bezinteresownie. Takie rozwiązanie miastu się po prostu opłaca.
Przyjęcie i utrzymanie bezterminowo psa w schronisku kosztuje miasto 2300 zł. To wynik ostatniego przetargu na tego typu usługę. Zaczipowanie psa jest wielokrotnie tańsze. Tak? Nie mówiąc już o tym, że ukochany pies kiedy ginie, to jest tragedia dla rodziny.
Ale nie tylko dlatego warto skorzystać z oferty proponowanej przez legionowski ratusz. Zapewne wielu właścicieli czworonogów nie wie jeszcze o tym, że w sierpniu weszła w życie nowelizacja ustawy o ochronie zwierząt, w myśl której każdy pies oprócz smyczy i kagańca musi mieć jeszcze tak zwane cechy identyfikacyjne. Może to być na przykład zawieszka przy obroży z adresem lub numerem telefonu właściciela lub właśnie chip. Od początku tego tygodnia legionowscy strażnicy miejscy uzbrojeni w elektroniczne czytniki sprawdzają, do kogo należą psy biegające po osiedlach.
Na razie oczywiście pouczamy, jeżeli chodzi o chipowanie, bo chipowanie dopiero się rozpoczęło, ale de facto w przyszłym roku na pewno sięgniemy również po karanie mandatami, o ile pies nie będzie miał tych cech.
Mandat może wynieść nawet 500 zł. Właściciele muszą też pamiętać, że zaczipowanie psa to nie tylko ogromna pomoc w przypadku jego zaginięcia, ale też duża odpowiedzialność. Do tej pory to miasto płaciło za odławianie i utrzymywanie bezpańskich psów w schronisku. W przypadku, gdy czworonóg będzie zaczipowany, pełną za niego odpowiedzialność poniesie właściciel.
W tym roku i my jako Straż Miejska takich 9 przypadków odłowiliśmy, gdzie zdarzało się również tak, że pies był odławiany już trzykrotnie w tym roku i te koszty rzeczywiście przy jednym takim piesku były około 9 tysięcy złotych, bo każde odłowienie i przytrzymanie psa w schronisku to jest prawie 3000 złotych.
Po czym właściciel takiego czworonoga jak gdyby nigdy nic nie odbierał go ze schroniska, nie ponosząc żadnych konsekwencji finansowych.
No przede wszystkim chodzi o to, żeby to był porządek. No, wałęsający się pies stwarza zagrożenie i kreuje koszty, jeżeli trzeba go umieścić w profesjonalnym, dobrym schronisku dla zwierząt.
Psa można bezpłatnie zaczipować w dwóch przychodniach weterynaryjnych, jednej przy ulicy Królowej Jadwigi 6 i drugiej przy Husarskiej 28. Do tej pory ten zabieg przeprowadzono na 500 psach. Poza bazą danych stworzoną na potrzeby Legionowskiego Urzędu Miasta, na terenie Legionowa mieszka jeszcze około 300 innych zaczipowanych czworonogów.